Dobry wieczór Państwu. Jak można skomentować mecz, w który się włożyło niesamowicie dużo sił, energii i który na koniec się wygrywa. No jedynie można się tylko cieszyć właśnie z tej konsekwencji, o którą prosiłem piłkarzy i z całego serca im gratuluję dzisiejszego wyniku i dzisiejszej postawy. Wiem, że w większości meczu to Pogoń była zespołem przeważającym, ale spodziewaliśmy się tego. Wiadomo, jak dobrze się dysponowała, jak dobrze prezentowała się Pogoń w ostatnim czasie, więc musieliśmy na pewno uważać na jej siłę. Taktyka była dobrana właśnie po to, żeby gdzieś wykorzystać momenty dekoncentracji, dezorganizacji i to się udało. Jeszcze raz bardzo dziękuję i gratuluję chłopakom.
Ja, dobry wieczór wszystkich. Ja, Fußball schreibt so seine Geschichten.
Piłka pisze tak swoje historie.
Ja, und heute unsere erste Niederlage in dieser Saison. Keiner hat damit gerechnet,
Dzisiaj mamy pierwszą porażkę w tym sezonie. Prawdopodobnie nikt się z tym nie liczył.
aber sowas kommt vor.
Ale takie rzeczy się zdarzają.
Wir haben auf jeden Fall nicht verdient, heute zu gewinnen.
Na pewno dzisiaj nie zasłużyliśmy, aby wygrać.
Brauchen auch jetzt nicht darüber zu philosophieren, wenn wir unsere Chancen, die wir hatten, reingemacht hätten, um noch mindestens einen Punkt zu holen. Das ist jetzt nicht mehr relevant.
Nie musimy tutaj wiele filozofować. Gdybyśmy dzisiaj nasze szanse wykorzystali, gdybyśmy tutaj zdobyli jeden punkt, to nie jest w tej chwili ważne.
Ich war vor allem mit der ersten Halbzeit mit unserer Leistung nicht zufrieden.
Przede wszystkim w pierwszej połowie nie byłem zadowolony z naszej dyspozycji.
Ja, dann ein individueller Fehler, den der Gegner eiskalt und mit hoher Qualität ausgenutzt hat.
Błąd indywidualny, którego nasz przeciwnik z zimną krwią i z wysoką jakością wykorzystał.
Ja, und dann läuft man den Rückstand hinterher.
I no niestety wtedy cały czas musieliśmy gonić wynik.
Wisła Płock hat es dann auch gut gemacht, hat die Räume sehr eng gestaltet, hat mit Mann und Maus verteidigt.
Wisła Płock oczywiście to robiła bardzo dobrze, zamykała strefy, broniła ze wszystkich sił.
Und wir haben es halt nicht geschafft, eine Lösung zu finden oder ein Tor zu erzielen.
A my niestety nie znaleźliśmy na to jakiejś recepty, aby strzelić gola.
Ja, jetzt geht's wieder von vorne <laughs> los und wir versuchen jetzt, uns auf das nächste Spiel entsprechend vorzubereiten und in Wrocław Punkte zu holen.
I w tej chwili zaczynamy jakby od początku, przygotowujemy się na następny mecz, tak aby z Wrocławia przywieźć punkty.